Ale piękna rodzinka. Szybko, moi kochani, nie ma czasu. Ona jest zamieniona w wilkołaka po raz kolejny gdzieś na pustkowiu, a chciałabym tylko zaznaczyć, że za cztery godziny może urodzić już kolejne dziecko w naszym sto dzieci challenge. Tylko trzy dzieci nam zostały do końca tego challenge'u. Ja już szykuję dla was niespodzianki na ostatni odcinek, ale nie wiem, czy czasami to nie będzie ostatni odcinek. Próbuj odzyskać kontrolę. Oczywiście, że się nie udało. Prawie zawsze się nie udaje. A tymczasem w naszym domu Penelope jest skrajnie głodna. Nie wiem, czemu twoje rodzeństwo się tobą nie opiekuje. Patrysie i Sintera. Imienniczkę po Patryśce, która zaczęła challenge, i imiennika po Sintrze. I oni w ogóle się nie opiekują młodszym rodzeństwem. Jest jeszcze bestia, ale co do niego nie mam żadnych wymagań. Zresztą zobaczcie na niego <laughs> tylko. No i najmłodsza córeczka Lary to jest Penelope, która jest naprawdę bardzo, bardzo śliczniutka. I oczywiście wszystkim już ostatnio na wczorajszym live'ie, pozdrawiam wszystkich, którzy byli na tym live'ie, zawsze w niedzielę się odpalam na transmisjach na żywo, więc e, niedziela osiemnasta możecie mnie zobaczyć na żywo. I wczoraj ogarnęliśmy im cały wygląd, cały outfit. Nie było łatwo, bo nie wiem dlaczego, ale Patrysia, no dziwnie wygląda. Serio, taki, taki, taką ma dosyć dziwną urodę. Jest sobota, wiadomo, ale przydałoby się w sumie lekcję odrobić, więc e, odpalam grupę naszych dzieci i niech błyskawicznie odrobią lekcję razem. Ja zapomniałam jeszcze ciebie pokazać. Tak wygląda Pola, moi kochani. Jest w takim mrocznym klimacie. Nie jest łatwo prowadzić to sto dzieci challenge, gdy muszę ukrywać główną mamusię, żeby po prostu nie straszyła dzieci swoją wilkołaczą formą. Prze- też przez to, że ona jest wilkołakiem, cały czas ma jakieś jazdy, odpały. No, no patologiczna stara, no co tu dużo gadać. O, dzień dobry, patrzcie, kto przyszedł. To jest tatuś bestii. No i jeszcze mamy Penelope, którą trzeba pouczyć rzeczy, więc będzie tutaj trwała jakaś totalna organizacja. Ty w ogóle idziesz zaraz na lekcję harcerstwa. On wszedł, gdy Penelope się załatwiała i jest teraz wielka drama pokojowa. Dobra, wy, zrób wypad. No, Nylon to jednak jest bohater tej serii, bo on pomaga w odrabianiu lekcji bez żadnego proszenia, a wszystkich innych tatusiów zawsze musiałam o to prosić. Kładziemy Penelope właśnie spać. E, tak, będziesz jej czytała książkę. Jezu, i płaczesz przy niej. Ja wam mówię, że wychowywanie się, gdy Lara byłaby waszą mamą, jest giga traumatycznym <laughs> doświadczeniem dla takiego dziecka, nie? Miała jej czytać, po czym zamyka książkę i płacze oraz wydziera się w niebogłosy. No dobra, najmłodsze dziecko ogarnięte, więc nie ma czasu. Idziemy szybko do tego wynajmowanego mieszkania. E, wybierz się do mieszkania. W środku nikogo nie ma. Ale tu jest Nylon, no i ja muszę go, kochani, po prostu eksmitować. Eksmituj niesprawiedliwie. Kochani, eksmitujemy ich niestety, no w sumie dlatego, że chcemy to mieszkanie sprzedać i chcemy zamiast tego otworzyć ten piękny i wspaniały plac zabaw.
Co? Neon wręczył Simsie o imieniu Lara prezent wraz z romantyczną wiadomością. Jesteś moim sercem, moją duszą, moim skarbem, moją teraźniejszością, przyszłością, bez ciebie nie istnieje. O matko, dobra, Nylon, spokojnie. Byłoby wspaniale, gdyby ona chociaż czerpała jeden procent radości z posiadania tych dzieci, ale ona permanentnie jest smutna i permanentnie jest zła. Juhu, moi kochani, a więc oficjalnie pozbyliśmy się pasożytów. Dobra, kochani, mamy to. A właśnie, jeżeli wy byście chcieli kupić, nie wiem, dodatek do wynajęcia, pakiet być rodzicem, ale najbardziej w sumie polecam teraz wiejską sielankę, licealne lata. Rancho też jest na fajnej promocji, ale chyba taka top promocja jest teraz na Razem Raźniej, jeżeli nie boicie się nowej grupy wiekowej niemowlaków. Wbijajcie na Instant Gaming, bo są fajne, mega fajne promocje. Teraz linka macie w opisie. Sami widzicie, że warto, bo można sobie kupić dodatki pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent taniej niż normalnie. A teraz na zbliżające się wakacje, na przerwę wielkanocną, no to idealnie byłoby sobie kolekcję uzupełnić. Możemy sobie zaznaczyć, że to wszystko to jest y, mieszkalne, żeby nam tutaj po prostu nikt nie chodzi. No i co? Dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, jutro otwieramy sobie nasz plac zabaw w końcu i będziemy mieli, słuchajcie, mam nadzieję, że taki dochód z tego pasywny. O, Patryśka i Luna nas odwiedziły. Siemaneczko, dziewczyny kochane. Chcę iść na festiwal miłości, ale głupio mi paradować tam w pojedynkę. Pójdziesz ze mną? O Boże, tak. Po prostu udajmy się całą naszą rodziną. Festiwal miłości. Tutaj zawsze można znaleźć miłość. I ty masz w ogóle... Ej, ale to jest chyba nasza córka, bo ma na nazwisko purePia, ta Aurelia, która cię zaprosiła. Poza tym to jest młoda dorosła, a ty jesteś jeszcze nastolatkiem, Sinter. Nie wiem, skąd ty ją znasz, pewnie jakaś rodzina. Więc y, poszukamy ci jakiejś fajnej nastolatki. Guru miłości. Gdyby guru miłości nie był takim brzydalem, to bym totalnie się nim zainteresowała, ale jest stary i brzydki. Twoje przeznaczenie w sferze uczuciowej wygląda niewesoło. Dzięki, stary, za taką super po prostu wróżbę, nie? Ty to zawsze y, potrafisz człowieka pocieszyć. Ej, zobaczcie na to, to jest Piper trzydzieści pięć Bailey Moon. Ej, wszędzie jest nasza rodzina, to koniec. Patrzcie, Bailey Moon, purePia, Bailey Moon, Bailey Moon, Bailey Moon, Bailey Moon, Bailey Moon, Bailey Moon. Ale przynajmniej wszyscy nasi potomkowie są naprawdę ładni. Zenobia Gracz, nastolatka, dawaj tutaj szybko, Sinter. Ona będzie idealna dla ciebie. Dobra, udało się nam zwrócić jej uwagę, teraz trzeba się z nią zaprzyjaźnić. Może, nie wiem, wygłupiaj się. Znalazłam kolejnego nastolatka, to jest Filip Landgrab, czyli też na szczęście nie nasza rodzina, a nie Jakub, sorry, Jakub Landgrab, nie Filip. Mamy tutaj Patrysię i kazałam jej się z nim zaprzyjaźnić. Zobaczymy, czy w ogóle będzie nią zainteresowany. No wygląda fajnie. Trzymajcie kciuki za nią, ej.
Dobra, chyba będzie dobrze. Dobra, kolejny nastolatek na liczniku. Ej, wy już się na maksa zaprzyjaźniliście, ty mu- musisz iść o krok dalej. Jest pierwszy pocałunek, moi kochani. Sinter będzie miał dziewczynę, co prawda nie wiemy nawet, jak wygląda, bo jest w jakimś dziwacznym stroju. No ale najwyżej zrobimy jej metamorfozę, zaprosimy może ją jutro do nas na obiad. Ej, dobra, mamy już kolejną miłość. Czy ty możesz już go pocałować? Kochani, jest pierwszy pocałunek. Jest pierwszy pocałunek. A i znaleźliśmy właśnie partnerów y, naszym dzieciom. Patrzę na Larę, klikam na dziecko, nie jestem na to gotowa. Poród za, w każdym momencie może urodzić, więc e, poświęć te ostatnie chwile jeszcze takiej wolności na naukę Penelope, bo trochę y, ją olewamy w sumie przez te wszystkie podróże. Pełna chata, ten się uczy aktorstwa przy lustrze, ten popsuł prysznic, ta ćwiczy, ta ugotowała wszystkim jakieś jedzenie. Dobra, to weź ich zawołaj. Tutaj trwa nauka y, mówienia. Co u ciebie, Lara? A no właśnie, bo moi kochani, Lara będzie miała teraz dziecko z Sajem, czyli z lekarzem, nie? Bo tak, wybraliście ostatnio, ale przecież jeszcze właśnie na oku mamy tego przystojniaka z tego najnowszego dodatku i myślę, że on będzie tym następnym tatusiem. Kiedy w ogóle ty rodzisz? Czemu ty jeszcze cholipka nie rodzisz? O, znowu do ciebie wyzwania. Ale dzisiaj, moi kochani, tak czy siak, jest wielkie otwarcie naszego placu zabaw i my mamy aż trzydzieści tysięcy simolonów. To jest przecież kupa kasy, więc ja myślę, że mogę to zrobić i zainwestować w tą taką najdroższą zabawkę dla dzieci. Bo wydaje mi się, że po prostu statek piratów będzie po pierwsze lepiej pasował do naszego domu, a po drugie wydaje mi się bardziej klimatyczny. Grillujemy, słuchajcie, teraz steki dla gości, no i w sumie możemy w końcu tą naszą y, małą firmę, czyli plac zabaw dla dzieci otworzyć. Na razie ceny damy takie na otwarcie zwykłe, że bardzo tanio. I no i co, Boże, my otworzyliśmy. Ej, w ogóle ty... No i co, będą przychodzili ludzie i przyszła w ogóle jakaś Brygida z dzieckiem i to jest właśnie dowód na to, że wilkołaki nie powinny zostać rodzicami. Jest wkurzona na maksa, przyprowadziła swojego dzieciora, który płacze, jest załamany swoją matką. Ona jest w jakimś szale. Udziel porad wychowawczych. Tak, ty jesteś najlepsza, żeby udzielać porad wychowawczych, tak. A ile ludzi przyszło i wszyscy z dziećmi, nasze dzieci będą mogły się zaprzyjaźnić. Czekaj, wybierzemy ci najładniejszą koleżankę. Wydaje mi się, że to jest ona, Faustyna. Przyzywaniec. Ej, no piękna jest ta dziewczynka. Bestia, to jest twoja szansa na to, żeby te brzydkie geny usunąć. Weź tutaj, powitaj ją. No dobra, zaczynają korzystać z tego, więc fajnie. No i my będziemy mieli święty spokój, bo nie będą nam włazić do domu. Zawołaję wszystkich na posiłek. Aha, i wszyscy przyszli z tego placu zabaw też jeść, co w sumie dla mnie jest totalnie spoko. Dobra, zaczęła rodzić. Boże, tak długo na to czekałam. Mówię, co ona tak nie rodzi, nie rodzi. Powinna już dawno rodzić.
Udajemy się do szpitala i tym razem yy, nie bierzemy tatusia żadnego, no bo będzie tatuś na miejscu, prawdopodobnie przyjmował ten poród, nie? A ja aż się stresuję. O, dobra. A czemu mamy minus? Opłata za otwarcie firmy. Ej, słuchajcie, <laughs> zamknęli nam firmę. Ej, patrzcie, kto tutaj jest. Kiki jest doktorem. O matko. To ja nie wiem, czy czasami ona nie będzie odbierała, słuchajcie. Może on się zwolnił po tej romansie w pracy, nie? No bo w końcu w pracy ten romans był. Ej, kochani, on został asystentem. Po prostu go zdegradowali. Jak zobaczyli, że on miał romans z pacjentką, która przychodziła rodzić dzieci, to zrobili go na asystenta. Jak panikuje, nie? No dobra, weź szybko zarejestruj ją. Ej, co to za arabski szejk? Ej, co to za arabski szejk? Ej, czekajcie. Poznajmy tego Habibi. Romantyczne zapoznanie. Towarzyski miłośnik kotów żarłok. Dobre, dobre cechy. A może on powinien zostać tym kolejnym tatusiem? Ej, to może być ostatni. Nie wiem tego. Aha. Ona mu brzuch pokazała do masowania. Ej, to się wcześniej nie zdarzało. Sweet. A kiedy idziesz rodzić? Ona sobie, słuchajcie, randkuje z typem zamiast iść urodzić. Wy się przytulacie? On ją pociesza? Co tu się odwala? Ten już mówi o samolocie. Ej, ona nie, nie wyjeżdża do żadnego Dubaju. Idź po prostu urodź to dziecko, ja ciebie błagam. Dobra, poszła, kochani, poszła. Mam nadzieję, że to nie będą po prostu trojaczki, bo nie chciałabym zakończyć sto dzieci challenge na tym odcinku, ale no może tak być. Dobra, umawiamy się tak. Jeżeli to będą trojaczki, to ja kończę w tym momencie ten odcinek i e, kontynuację robimy w następnym, gdzie zrobię taki specjal, dobra? O, słodko z jego strony. Stoi, słuchajcie, przed drzwiami i panikuje. Przynajmniej ma świadomość, że to jest jego dziecko, nie? To jest fajne w Simsach. Dziewczynka! Jak ją nazwiemy? Dobra, nie jest to setne dziecko, bo pod ostatnim odcinkiem Ptaszyna Sara napisała, żeby setne dziecko nazwać Hundred i można dać to imię i chłopcu, i dziewczynce i obiecałam, że to zrobię, ale to nie jest jeszcze setne dziecko, więc muszę jakieś imię dla dziewczynki. Ej, bardzo mi się podoba Fortuna imię od y, Dagmary. Fortuna to super imię. <laughs> Boże nie, nie gadajcie, że będą trojaczki. Są bliźniaki. Oh my god. White Horses Generation proponuje Malikę i to mi się podoba. Wydaje mi się takie egzotyczne, a tata troszeczkę jest z takich egzotycznych klimatów. Więc Malika i Fortuna nawet do siebie pasują. Boję się to kliknąć.
Uff! <laughs> Jezus! No mini zawał, mini zawał, nie? Dostałam, Jezus, myślałam, że to będą trojaczki, są bliźniaczki. Ej, jakie fajna kołyska w ogóle tutaj. No i teraz zobaczmy, jestem ciekawa, do kogo one będą podobne. Czy zobaczymy to podobieństwo w oczach? Dobra, widzę już, że ona ma mega ciemne oczy, więc raczej nie, nie będą po mamie czy po babci. Tak, raczej dziewczyny będą miały ciemne włosy, ciemne oczy, czyli taki standard w naszej rodzinie, chociaż w sumie nasza rodzina najwięcej ma brązowych. Co to za prezent? Czemu w ogóle ty wbijasz podczas porodu do sali porodowej? I masz w ogóle głos baby. Czy on jej właśnie dał pięćset simolonów? Tak. Jak to możliwe? Zdobyto odczucie. Dzięki tobie mój dzień od razu jest <laughs> lepszy. Sprawia, że się uśmiecham. Boże, Lara, ty, ty sobie, ty, ty, ty się nie szanujesz. Dałaś się kupić za te pieniądze. Te arabskie srebrniki. Nie wiem, ja nawet jak mam to nazwać. I co to się stało? I chłop wrócił sobie normalnie do poczekalni.
Oh, Zarzuya. Oh, Tiru.
Do kolejki. O Boże, patrzcie, kto do nas dzwoni. Tata Penelope. A może ty byś przyszedł do nas do domu i zajął się w końcu swoją córką, co? Patrzcie, ona jest nagle wściekła. Spróbuj się uspokoić. To wszystko ich wina. Sprawili, że taka jestem. I teraz nagle wyszła, zobaczyła go i <laughs> czuje się bardzo flirciarska. A gdyby tak kogoś pokochać, czuje się świetnie. Hojna niespodzianka! Czy wy to widzicie? Stoimy przed bardzo ważnym wyborem. Czy to ten arabski Habibi, nie wiadomo skąd, ma zostać setnym tatusiem? Teraz kolejne dziecko. Czy to będą trojaczki, bliźniaki, czy jedno dziecko będzie tym setnym dzieckiem, najważniejszym? Nie wiem, kurczę, piszcie w komentarzach, czy to powinien być on, czy on powinien, czy on zasługuje na to miano, czy może ktoś inny. Bo myślałam jeszcze o randce w ciemno, żeby dać to przeznaczeniu. Liczę, moi kochani, na waszą pomoc i na wasze rady w tej kwestii. A całe szczęście, że mamy w rodzinie nastolatków i przy okazji mamy full rodzinę, więc nie mogę się starać o kolejne dziecko, dopóki nie wyprowadzimy Patryśkę oraz Sintra. Ej, ale śliczności małe, zobaczcie tylko na nie. Dobra, dzieci ogarnięte, a my zaprosiliśmy... Ej, ale czemu tu jest tyle dzieci? Dobra, bestia zaprosił mnóstwo dzieci, ale ja ogólnie zaprosiłam, słuchajcie, też yy, partnerów nasze, naszych dzieci, nie? Żeby się lepiej wszyscy poznali. Myślę, że możemy też y, rozpocząć spotkanie tatusiowe i zawołać wszystkich na posiłek, żeby wszyscy się poznali. No i teraz tak, Patrysia, to jest Jakub. Jakub jest twoim chłopakiem. Wręcz mu pierścionek zaręczynowy. Ja myślę, że to jest ten odpowiedni moment, Żeby już zapieczętować te związki, póki mamy to pod kontrolą, bo myślę, że my lepiej wybierzemy, <laughs> niż oni mieliby sobie sami wybrać. Jest tutaj również e, Zenobia. Fiblu, figluj w krzakach? Jasne, idźcie figlować w krzakach. A Lara, weź poznaj tego Franciszka, wesołe zapoznanie, poznaj Zenobię, uprzejme zapoznanie, no i poznaj przede wszystkim Jakuba. Super oni mają cechy, on jest fanatykiem ekologii, ale jest dobry. Franciszek jest wegetarianinem i kumplem. O Jezu, on przyjął ten pierścionek zaręczynowy od Patrysi. Ej, dobra, ona jest już zaręczona. I dopiero teraz się w nim zakochała, po zaręczynach. Wow. Zenobia znowu jest hojna, więc ja myślę, że nasze dzieci dzięki nam przynajmniej trafiły na fajnych partnerów, a nie jakichś totalnych toksyków. Nie, nie zrobiliście tego. Poszli figlować do łóżka swojej matki. Je, ej Boże, on ma jakąś kieckę. Ej, wiecie już, co będziemy robili w następnym live w niedzielę? Będziemy robili metamorfozy partnerom naszych dzieci. Aha. Neon, kocham cię. Po prostu ty jesteś cudowny. Ty się opiekujesz każdym dzieckiem, nawet nie swoim. On właśnie pryska potwora spod łóżka, chociaż nikt go nie prosił. <laughs> On to jest po prostu najlepszy. O matko, wy też robicie, właśnie figlujecie. Sinter, poproś o zostanie partnerem romantycznym. Dobra, robicie to. Jesteście partnerami. A czy ty możesz teraz jej się oświadczyć? Też bym chciała, żebyś się oświadczył. Jest wręcz pierścionek zaręczynowy. Ciekawe, czy przyjmie. Ona strasznie wygląda, w sensie, jak ją ogarniemy, to myślę, że będzie przepiękna. Zgodziła się. O matko, jakie poważne zmiany w życiu naszej rodziny. No i Pola jako ostatnia. On po prostu nam powiedział, że sorry, muszę iść, przestraszył się. I polazł sobie. Dobra, przykro mi Pola, nie, nie, nie tym razem. Jakoś tobie się za dobrze nie ułożyło idealnie. I z tym wszystkim mała biedna Penelope jest totalnie olewana. Więc plan jest taki, że dorastamy teraz Penelope. Jutro mają bliźniaczki urodziny, więc jestem ciekawa, jak będą wyglądały. No i Patrysia razem z swoim bratem bliźniakiem. I jutro dostaną szóstki. Już na sto procent dostaną szóstki. Będziemy mogli ich wyprowadzić na swoje. I ja chcę tak zorganizować. Dajcie znać mi, czy to nie będzie za szybko, żeby oni od razu zamieszkali w jednym domu z Nylonem i ze swoimi partnerami. Ale to chyba jest giga szybko, nie? W sensie oni serio są nastolatkami, a już ich jakby robię na taką głęboką wodę, ale z drugiej strony w sumie, no to może dzięki temu zagwarantuję im stabilne <laughs> życie. Tak czy siak, wiadomo jest jedno, że teraz, moi kochani, czeka was ostatni odcinek, specjalny odcinek sto dzieci Challenge i z całą pewnością będzie on bardzo długi, bo mam e, przygotowaną li- listę atrakcji właśnie na ten odcinek, więc nie jestem w stu procentach przekonana, czy pojawi się on w ten najbliższy poniedziałek, czy dopiero za tydzień. Dam wam znać, obserwujcie mnie. Pamiętajcie, żeby wbić na Instant Gaming, bo są właśnie bardzo fajne promki na Simsy, na dodatki do Simsów, zresztą sami widzieliście, linka macie w opisie. I do zobaczenia, pa!